Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj robimy od, proszę Państwa, od złoty 110 do może jakiejś koski, coś takiego. Oczywiście musicie tutaj, dzisiaj może jakiegoś giveawaya sobie zrobimy, ale to się zobaczy, co uda się dropnąć. Oczywiście, widzowie, musicie używać kodu, najlepszego kodu na świecie, PIO1777. Po pierwsze daje plus 5% więcej do doładowania, darmową skrzynkę, milspec na start, z której leci na przykład, no co tu może lecieć, ona jest za darmo z moim kodem, no leci na przykład taki Glock i daje plus 5 do siusiaka, ok? Dlatego polecam doładowywać. A teraz od 110 do kosy, sprawdźmy sobie, co tu jest ciekawego. No może dołączymy sobie do 5 one momentów. Sprawdźmy, sprawdźmy. Co tu może lutnąć? Osobiście mi nigdy ta skrzynka nie oddała, ale dzisiaj może... No zobaczcie, widzowie, no chujowe są szanse, ale... No mówię, ta skrzynka coś w ogóle nie oddaje, ona jest jakaś zbugowana. Chociaż może... No nie, no. Ta skrzynka jest serio jakaś zepsuta. Nie wiem, o co z tą skrzynką chodzi. No i to jest jeden skin marny, a ja nie wiem, co z tą skrzynką chodzi. Ale no nie lubię w nią wchodzić, nie lubię, przyznam. No i jeszcze on to zgarnia, no to jest jakiś scam ewidentnie. No ale dobra, no trudno. Nie ma co. Dołączymy do jakiegoś mocniejszego czegoś. Na przykład do czegoś takiego. Nie, do czego ja dołączyłem? Jakieś 10% Emperor. Do czego ja dołączyłem? Cholera jasna. Nienawidzę procentówek. Po co ja do tego dołączyłem? Ja PD. Ale może w tych wcześniejszych skrzynkach coś lutnie, no i niestety. 8 zł dla kolegi, dla mnie. 28 groszy. Stickersy. No tutaj dla niego 14, no to fajnie. No fajnie mu daje. Może, no i im dwa maki, a mi... No dobra, no też nie najgorzej, ale przegrywam to, no przegrywam to, no co to ma być? No i jeszcze tutaj, no dobra, tu gówno dla wszystkich. Famas może, daj mi famas, famas. No i daję, o, dobra, 30 zł dla mnie, dobra. To nie jest jeszcze przegrane. O, jeszcze tutaj Glock Moda za 14 i teraz ten 10% Emperor. Nie zepsuj mi tego, proszę. Dobra, dla wszystkich M-ki. Dobra, tu jest fajna pula, sprawdźmy ile. O, już tu widzę dużo pieniążków. No i 120 zł, cieszę się bardzo. No i sprawdźmy, ile aktualnie mamy profitu. Chociaż może bym coś tu zostawił na giveaway. Co mogę wam rozdać, widzowie? Czym się zazwyczaj gra?
Nie wiem. Sprawdźmy, może. Dobra, na koniec odcinka wam coś kupię ze sklepu. Okej. Sprawdźmy, co tu są za jeszcze ciekawe bitewki. Może coś. A tu jest to Test Your Luck, no ale. Dobra, dołączę, bo wygląda ciekawie ta bitewka. Coś na przepałkę musi być. Ale nigdy nie dołączajcie do Test Your Lucka, bo to i tak nigdy nic nie da. No mówię, to nigdy nic nie da, tylko to jest po prostu taka skrzynka, taka na zarobek dla GeForce Skinsa. No ale sprawdźmy, co nam tu jeszcze poleci. Okej, Milspec. No, aktualnie chyba wygrywam, nie wiem. Nie jestem w stanie tego policzyć. Oj, dla kolegi. No ale są jeszcze dwie mocne skrzynki, sprawdźmy. Hyperbestia! Hyperbestia! Nie wierzę, widzowie. Nie wierzę, Hyperbestia. No i co tu się dzieje? Hyperbestia. I to już nie pierwszy raz mi leci Hyperbestia z tej skrzynki. Jakoś tydzień temu to samo było. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Widzowie, co tu się dzieje? Nie mogę, nie mogę, no. To jest piękne, no widzowie, no to jest piękne. No ile już mamy? 275 zł. Kurczę, chciałbym skończyć tak ten odcinek, ale. Kurczę blade, no muszę chyba do tej koski dobić. Dawaj, teraz mi tu kosę daj. Proszę, bo ja muszę. Oj, no i nie dało, ale. Ja PD. Jestem zarobiony. No. Skrzynko daj. Skrzynko daj, bo cię będę katował. Skrzynko, ty szmato. Toxic Zone. Dobra, nie, wychodzę z tego. To mnie nie lubi ewidentnie. A to? A to mnie może lubi? Proszę. Destroyer. To jest na to 67%. No, come on. Daj. No, co to daje? Dobra, nie, widzowie. Lepszy mam pomysł. Patrzymy. No i co to jest? Kurwica, no co to jest? Nie, dobra. Co to jest? Dobra, poniżej, myślę, że poniżej dwóch stówek nie schodzimy, bo tu już jest i tak mega fajny profit. Nie chcę tego tracić ogólnie, co nie? Ale ogólnie jeszcze wam muszę, widzowie, powiedzieć, że te 110 zł zostało zrobione z złoty 17, więc dzisiaj mi tak daje. Dzisiaj jest po prostu dzień szczęścia jakiś. Sięgam wam. Może zrobię jakąś bitwę all in za trzy dychy. Dobra, robię, robię, robię. Myślę, że opłaca się. Myślę, że Mosby, myślę, że Aspiration. Myślę, że Miniuwa. No i myślę, że coś za szóstaka. Nie, za czwóraka. No to myślę, że I need dollar. Teraz sobie to tak ułożymy.
Ja PD, ale pięknie dzisiaj jest, no pięknie. Chociaż smuci mnie trochę ta wizja, że już jesteśmy 75 zł w plecy z tej jebane skrzynki, ale to nic takiego, może ta bitwa oddać i tak jesteśmy na wielkim plusie. No i sprawdźmy. O! No i nie wierzę. Nie wierzę, jak mi dzisiaj daje. Dzisiaj jest po prostu jakiś dzień szczęścia dla mnie. Nie wierzę. Widzowie, nie wierzę. Dzisiaj jest po prostu... Dzisiaj jest dzień szczęścia. No. No widzowie, no. Kurcze pieczone. No dzisiaj to po prostu... O kurcze. No i tylko mi nafarmił. No i widzowie, dzisiaj... Ja dzisiaj jestem po prostu... No widzicie. Po prostu jestem dzisiaj zarobiony. Mam od 17 zł 300, no czy wy to, widzowie, widzicie? Ja muszę wam coś ciekawego... Kurczę, 30 groszy do... Dobra, nie. Kupię wam coś na giveawaya. Czym się gra zazwyczaj? No nie wiem, może jakimś diglem. Chwila, moment, no to co wam kupię? Digla jakiegoś wam kupię. Dobra, nie tak tanio. Sprawdźmy coś tak, żeby mi zostało 290. Taki deagle wygląda spoko. Albo taki. Którego by wam tu kupić? Może taki. Dobra, kupię wam może... Mogę wam takiego kupić w sumie. Trigger Discipline. Dobra, kupuję wam to na giveawaya, co nie? Wypłacam to już. I żeby wygrać tego skina, to po prostu piszcie w komentarzu skin 1, a ja w następnym odcinku wylosuję. I to na dzisiaj by było na tyle. Dzięki wam wielkie za oglądanie i no. I z wielkim profitem wychodzimy na dziś. Żegnam was, widzowie.